No, cześć, witam z powrotem. Tak jak mówiłem, obiecywałem, pokażę, jak już będzie gotowe. Więc to wyszło tak. <clears throat> Wygląda jak wygląda, więc y, jakimś specjalistą wielkim nie jestem. Y, tego do wagi, no, starałem się. Zrobiłem troszkę pochyło w stronę tutaj tego lasku, żeby woda w razie czego ściekała, czy lała się, zwał jak zwał. I co? Ten plac wyszedł, tak jak widać, czyli dwa i pół metra na sto pięćdziesiąt, a na to pójdzie domek. W miary są około dwa metry dwadzieścia na metr trzynaście, więc zrobiłem więcej miejsca, żeby w razie czego był jakiś taki odstęp od tego domku, więc, no, więc jest jak jest. Wygląda nawet nieźle. Starałem się jak mogłem. Druga sprawa, płytki są, jakby ktoś wiedział, to są pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, grubości około pięć centymetrów. Waga? Hmm, trudno powiedzieć. Liczę około trzydziestu do czterdziestu kilogramów jedna płytka. Więc troszkę się napracowałem. Efekt jest taki, jak widać tego. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie. W razie czego napiszcie mi w komentarzach co i jak, czy dobrze, czy jakiś pomysł by wpadł, czy macie jakiś pomysł. Dobrze, no to do usłyszenia, na razie, ciao, hej.